Dzisiaj pokażę wam rzeczy, które powinny pojawić się w najnowszym Minecrafcie, ale w zasadzie też takie, które powinny być w tym Minecrafcie od dawna. Bo to proste rzeczy są. Ilu ludzi by uszczęśliwiło? A nie ma. A ten film też dlatego, że ostatnimi czasy jest naprawdę bardzo dużo negatywnych komentarzy odnośnie MOJANG. No bo coś zapowiedzieli, czegoś nie dodali, czegoś nie ma. I informacji, dlaczego tego nie ma, też nie ma. Duże enzi i małe enzi jednocześnie, to jest porąbane. Także myli państwo, zostawiamy łapeczki w górę. Tak, tam na dole, no tam schodzisz i klikasz tam na dole. Albo po prostu możemy się uśmiechnąć, bo wtedy będziemy czuli się troszkę lepiej. Nie wiem, jak to jest, ale jakoś tak to działa. No i pierwsza rzecz będzie dosyć logiczna, jaką tutaj dodam, no bo jakby odnośnie tego było najwięcej komentarzy. Włączmy sobie noc, bo dopiero w nocy będzie widać najlepszy efekt. Mowa tutaj jest właśnie o świetlikach, które miały być dodane do gry, które faktycznie, moim zdaniem, ej, były naprawdę spoko. Bo nie dość, że na tych biomach wyglądałoby to po prostu genialnie. To jakbyśmy je łapali w wiadra, czy w słoiki, czy do domu, czy gdziekolwiek u nas na farmie by sobie latały. Ej, to jest naprawdę fajna sprawa. I na przykład dzięki temu datapakowi, oczywiście wszystko macie w opisie. Za każdym razem, kiedy stworzymy sobie owcę bądź slajma, taki świetlik będzie w naszej grze się pojawiał, no i będzie oświetlał nam bloki, w sensie bloki, no tak, bloki. Na 9 kratek, więc jest tego dosyć sporo i im więcej takich świetlików, na przykład na tych biomach typowo nowych, bagiennych, tym faktycznie dużo jaśniej i pięknie to wygląda, bo wygląda naprawdę kozacko. Tylko trzeba dużo owiec tutaj nasrać, żeby trochę tego się stworzyło. Ja nie wiem, czy one z tej wełny wychodzą, czy z czego. Ale historia robi się jeszcze ciekawsza, bo podobno ze slajma też wychodzi. Gdzie w slajmie rodzi się świetlik, nie mam pojęcia. To wygląda teraz jak jakaś większa impreza owiec, naprawdę kozak. Czemu to nie zostało dodane? Gdzieś tam były opinie, że są trujące dla żab, czy coś takiego. Ale halo, my jesteśmy w Minecrafcie. Magmogłazy nie są trujące dla żab? Kolejna rzecz, do której można się dowalić, to receptury, bo naprawdę kilku ich tutaj brakuje, a są rzeczy, które normalnie moglibyśmy skraftować, bo na logikę się je da skraftować, to nie jest tak, że to jest nielegalne czy coś. Czy jakieś magiczne przedmioty by trzeba było mieć. Czy że jest to na tyle wyjątkowe, że nie wolno tego kraftować. W sensie, skoro... Minecraft, oni mnie chyba obserwują, ja nie wiem, czy nie powinienem tego zakończyć w tym momencie. No bo skoro możemy zrobić sobie zbroję dla siebie z diamentów, nie? I to jest naprawdę fajna rzecz, a taka zbroja dla konia niekoniecznie. To dlaczego na przykład nie możemy po prostu skraftować sobie zbroi dla konia, tylko musimy chodzić i jej szukać? I w tej sytuacji na przykład w każdej wersji tej zbroi dla konia. No nie rozumiem. Czy na przykład łańcuch. W tej grze łańcuch przydaje się tylko i wyłącznie do tego, żeby był ładną ozdobą. Dlaczego musimy go szukać w podziemiach, zamiast zrobić sobie to z bryłek z żelaza? I masz łańcuch. To jest tylko to nic nam więcej nie daje, jakby to jest wszystko. To nie jest wyjątkowa rzecz, kraftujmy to po prostu ludzie, no. A idąc dalej tym tropem, skoro mamy teraz łańcuch i mamy zbroje zrobione z łańcucha w tej grze, to dlaczego nie można sobie z tego łańcucha po prostu zrobić kolczugi? No panie, no nie rozumiem. Czy na przykład buty, no cokolwiek zrobione z tych kolców, no panie, no nie da się tego skraftować, można jedynie znaleźć. A i tak nikt z tego nie korzysta, bo po co? Czy na przykład takie logiczne rzeczy, no na chłopski rozum, ludzie, jak masz na przykład wiadro lawy, I wiadro wody. No to musisz to wylać, żeby to połączyć. To czemu nie możesz tego wylać razem ze sobą do jednego wiaderka i na przykład zrobić po prostu obsydian? I wiaderka zostają. I masz obsydian, nic nie pobrudziłeś, po prostu masz to w ręku. To jest logiczne, no to dlaczego tego nie ma w grze? No nie rozumiem. A płaczący obsydian byśmy robili z wiadrem z wodą, go polali i on wtedy płacze, bo ciepłą wodą go polałeś, nie wiem. No mamy płaczący obsydian w ten sposób na przykład dodany do gry, no. Czy fajna sprawa, zawsze tego potrzebowałem, czyli na seriach name tagi. Po prostu, żeby sobie skraftować znacznik, łatwo się dosyć robi i w ten sposób miał być znaczniki. Czy na przykład z brzozowego pnia można zrobić sobie od razu papier, no bo halo, jakby papier jest z drzewa. Jest prościej w sumie niż zasadzać wszystko, nie rozumiem. Albo żeby zasiać trawę, to trzeba mieć kilo ze silk touchem. No ale po co, jak masz ziemię i zetniesz sobie trawę i możesz sobie zrobić bloki trawy, bo posiałeś trawę. Mózg, działaj! I w tej modyfikacji jest tego naprawdę dużo, włącznie z siodłem, które można skraftować i tak dalej. Więc jeżeli chcecie się dowiedzieć, chcecie mieć normalnego Minecrafta w końcu, możecie sobie dodać do gry od 1.17 do 1.19 działa, proszę bardzo. Zawsze też zastanawiała mnie jedna rzecz odnośnie villagerów. Jeżeli mamy pracującego villagera i trzymamy w ręku szmaragd, no to villager będzie wyciągał rękę z tym, co może nam zaoferować za ten szmaragd, żeby coś nam sprzedać. Czy w tej wiosce naprawdę nie ma pracujących villagerów? Jest. I proszę bardzo, ja sobie wyciągam szmaragd i powinien nam gdzieś tutaj ziomeczek pokazać rzecz do handlu, ale nic nam nie pokazuje, no w większości to działa. I teraz, żeby takiego villagera wziąć do siebie do domu, to mamy mały problem. I żeby załadować sobie takiego gałgana do siebie do domu, w większości ładujemy go w łódkę. No nie wiem, czy to jest logiczne i że to jest przyjemne dla villagera. Moi drodzy, skoro on chce z nami handlować, dlaczego pigliny na przykład przychodzą po złoto tam, gdzie im rzucimy? Dlaczego nie jest tak, że jeżeli rzucimy villagerowi szmaragdy, to po prostu za nimi nie będzie szedł, podnosząc je? I w ten sposób możemy zaprowadzić go do siebie do domu. No przecież to jest genialne. I chłop zadowolony, bo cały czas szmaragdy zdobywa i do nas do domu dojdzie. Zresztą możemy tutaj zrobić dwie opcje, czyli albo będzie podnosił te szmaragdy, albo po prostu będziemy pokazywali mu szmaragdy, a on będzie szedł za nami z chęcią handlu. Gdyby od początku tak było, ta gra byłaby dużo przyjemniejsza i wielu villagerów do tej pory by żyło. No nic, a tak nie ma, idziemy dalej do kolejnej rzeczy. Jeżeli kiedykolwiek podróżowaliście w Minecrafcie, to będziecie wiedzieli, o co mi chodzi teraz. Nieraz zdarza się tak, że żeby dostać się do pewnego miejsca, musimy przejść jakieś 2-3 tysiące kratek, nawet czasami więcej. Jeżeli nie chce nam się iść po prostu, no to bierzemy sobie na przykład konia, żeby było szybciej. No bo koń trochę już zasuwa, no to jednak ułatwia bardzo dużo roboty. Jedziesz sobie na takim koniu i sobie jedziesz i załóżmy, że coś jest na szczycie tej góry i musisz na tą górę się dostać. Koń nie zawsze jest w stanie tam wejść. I do tej pory w Minecrafcie było tak, że jeżeli teraz rzucilibyśmy perłą, no to po prostu my z tego konia schodzimy, a koń zostaje. Więc dlaczego po prostu w tej grze nie jest tak, że rzucasz sobie perłę i przenosisz się razem z tym koniem? Po prostu. Nic więcej, nic mniej. Bierzesz sobie na przykład, powiedzmy, proszę ja ciebie, świnię.
I na świni to samo, jak chcesz się przenieść gdzieś dalej, bo marchewka nie wystarcza, no to bierzesz sobie perełkę, przenosisz się i jesteś na świni, picobello bajabong, wszyscy jesteśmy zadowoleni. Prosta rzecz, a tak bardzo cieszy i dlaczego tego nie ma, proszę mi wyjaśnić w komentarzu, bo ja nie wiem, ja nie rozumiem. Za to ta woda jest bardzo logiczna i takie miejsca to całkowicie normalne jakby tutaj. Można się nawet utopić w tej wodzie jakby tutaj. I normalnie sobie weźmiesz i zginiesz. Ale czemu ona się nie wylewa w dół? Tego nawet najstarsi Indianie nie wiedzą. Kolejna rzecz będzie troszkę naciągana, nie da się ukryć. No bo nazywa się ona scaffolding, czyli rzecz, która będzie umożliwiała nam stawianie bloków, klikając na ten sam blok, a kolejne proste będą przesuwały się dalej. O co mi chodzi? Bierzesz sobie tory, kładziesz sobie tory tutaj i po prostu klikasz na te tory, które będą dalej szły i dalej będą się budowały. No chyba że tam będzie taka przeszkoda i to się dalej nie zbudują. Ale w ten sposób można sobie dzięki tej modyfikacji po prostu dalej stawiać rzeczy. O ile nie wiem, czy to powinno zostać dodane do Minecrafta, to pewnie wielu osobom po prostu na ich świecie się takie coś przyda. Sytuacja ma się podobnie na przykład z drabiną. Możemy po prostu sobie ją robić w górę, dzięki czemu po prostu nie trzeba się wspinać i możemy wchodzić do większości miejsc po prostu kładąc tą drabinę. I podobnie to się ma, z czego się orientuję, także z tymi bambusowymi rusztowaniem dokładnie. Czy nie wiem, czy to jest bambusowe. Ja nie wiem, czy to normalnie tak przypadkiem też nie działa. Nie wiem, czy rusztowanie po prostu tak serio, normalnie nie. O, w ten sposób, w sensie, że ten scaffolding możesz robić, czyli idziesz sobie w ten sposób, stawiasz bloki i robi nam się po prostu taki most, nie? Wygląda to dosyć ciekawie, ale czy ja bym chciał coś takiego w Minecrafcie, w sumie nie wiem. Mówię, dodaję, no <laughs> bo fajne, może komuś się przyda, nie? Zobaczymy. Na sam koniec chciałem dodać bardzo symbolicznego datapaka, który został stworzony ku pamięci Technoblade'a dla jego widzów i fanów. Datapaka, który miał tworzyć nam w grze po prostu jego pomnik, jakby, jego postać, statuę. Po prostu tak, żebyśmy mogli sobie gdzieś na świecie upamiętnić, na naszym świecie upamiętnić jego postać. Niestety ja takiej struktury nie mogę stworzyć. Dostaję informację, że jeszcze nie można aktywować takiego celu, za to każda świnka, którą znajdziemy w tym świecie, jest po prostu nieśmiertelna, nie da się jej zaatakować i nazywa się TechnoBlade. Domyślam się, że wielu z was oglądało jego filmy i było jego fanami, dlatego dziś w drobny sposób chciałem to upamiętnić, mimo że ja jakoś specjalnie jego osoby nie znałem, mimo że gdzieś pomiędzy datapakami, które kiedyś były dodawane tutaj, na których graliśmy, były przedmioty związane stricte właśnie z nim. Także na sam koniec miejmy nadzieję, że teraz znajduje się w lepszym miejscu, w którym nie musi już cierpieć i zmagać się z chorobą i niech spoczywa w pokoju. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia. Cześć.